Tej strony TheBobikson, witam Was w tutorialu do kostki 3x3x7 w wersji Super. Jest to wersja druga, czyli taka, w której jedno koło jest stacjonarne, natomiast drugie się porusza. Kolejna kostka z serii kuboidów od WitEden. Kostka przyjemna, fajna, ładna, podobna do wszystkich poprzednich, więc zacznijmy ją mieszać. Kostka ma dwa koła, jak widać, na tym kole się te elementy nie rozdzielają, natomiast na tym kole nam uciekają. Jest to kostka porównywana do tej kostki od WitEden Super 3x3x3, przy czym ta ma dwa kółka stacjonarne. Lub można to też porównać z wersją z kostkami 3x3 od MF8 i Dayan całej serii. Tak, przy czym no, ta kostka jest kuboidem, nie jest zwykłą kostką 3x3. Z kostką trzeba pokombinować troszeczkę, aczkolwiek nie jest to nic trudnego, o czym zaraz się przekonacie. Wystarczy trochę, jeszcze trochę to porozdzielajmy. Dobra. Myślę, że mniej więcej te są pomieszane. Kostkę można pomieszać jeszcze jak kostkę 3x3. Kostka jest zmiennokształtna. Nie ma regularnych krawędzi i narożników. I po pomieszaniu wygląda to tak, czyli dosyć ciekawie i strasznie. Należy pamiętać, że białe koło, przynajmniej u mnie, mamy stacjonarne, natomiast żółte koło porusza się z krawędziami i z narożnikami. Zatem zaczniemy od sparowania tych elementów na kole białym, bo tylko tutaj one się przemieszczają. Dajemy na górę. Tu mamy żółty, tu mamy duży biały, mały żółty. To tu szukamy dużego żółtego. To jest duży żółty. Jak przesuniemy tutaj, to ten żółty tu wejdzie. To tutaj szukamy białego. Wszystkie pozostałe białe mam ułożone, więc podstawię w to miejsce biały. To miejsce podstawię biały i tutaj też muszę podstawić biały i ułożę te krawędzie. I teraz narożniki. Będziemy przemieszczać kostkę w tą stronę, więc wrzućmy tu pierwszy narożnik, a może być ten.
I tu musimy znaleźć mały biały element, tak żeby ten duży na niego najechał. I mały biały element, on jest tutaj. Wstawiamy go na dół. I tutaj mamy, tu mamy duży żółty, to tu szukamy takiego elementu, który będzie miał mały żółty. I ten element jest tutaj. Wrzućmy go. I tutaj szukamy czegoś z małym białym elementem i on jest tutaj, ten element. I teraz jak mamy to zrobione, w taki sposób przekręcamy i w ten sposób tak było, tak jest i mamy gotowe. Jeśli mamy więcej elementów, no to po prostu robimy to na 2 lub 3 razy. Jeśli mamy taką ilość tych krawędzi albo narożników do zamiany, że nie mamy pełnych, to nie mamy wszystkich czterech do zamiany, to podstawiamy je tymi pełnymi, tak żeby biały wszedł na biały, a tutaj na przykład jak jest żółty i tu jest żółty, to ten żółty, żeby tu wszedł, a ten, bo tu musi być biały wtedy, żeby to było nieułożone, wszedł na kolejny biały, tak jak to w zasadzie robiliśmy teraz, czy no tak jak tutaj, hop. I tu by nam się sparowało. No my tu mamy akurat ułożone, więc przechodzimy dalej, bo tu mamy kolejne. Przechodzimy do ułożenia kostki 3 na 3 i układamy ją w taki sposób, w jaki umiemy, prawda? Tu mamy tak czerwony, tu mamy czerwony, biały i na tym elemencie tylko ten czerwony się dla nas liczy, a na tym środkowym centrze też tylko ten środkowy pasek. Tu mamy niebieski, on musi, oczywiście paski muszą być do siebie równolegle w taki sposób. Tu mamy czerwony, tu mamy już gotowy niebieski, tu jest zielony, ale on nie ma być tutaj, tylko tutaj. Też mają być równolegle, wstawiamy na dół. Tu jest pomarańczowy, on nie ma być w taki sposób, przekręcamy równolegle i wrzucamy na dół. Mamy wszystko dobrze, ten element jest już na swoim miejscu. Szukamy krawędzi zielono-pomarańczowej i gdzie ona jest. Tu jest zielono-czerwona, czerwono-niebieska, pomarańczowo i tu jest zielono-pomarańczowa.
Zielono-pomarańczowa i tu jest taki kolor. Nie, tu mamy niebiesko. Właśnie to w tej kostce jest najcięższe, żeby się nie pomylić z tymi kolorami. Czerwono-zielony. On ma wejść tutaj, tu jest czerwono-zielony, więc ja sobie go wyciągnę. I czy mam dobrze? Tu ma być T, nie mam dobrze, więc rozbijam tą parę jeszcze raz i wstawię ją w taki sposób. Teraz jest tutaj się robią te paseczki. Tu sobie cofam i tutaj mam pomarańczowo-niebieski, niebiesko-pomarańczowy wszedł. Teraz biało, niebiesko-czerwony, biało, niebiesko-czerwony, niebiesko-czerwony. One są tutaj. Też weszły. I został mi ostatni. On jest tutaj. Tu jest ten element. I wstawiam. Teraz układam górną warstwę. W taki sposób oczywiście każdy sobie robi tak jak chce. I mamy zorientowaną tą górną warstwę. Tu oczywiście już nic nie permutujemy. Punktem wyjścia jest dla nas ten środkowy element. I tak. Zaczynamy od tego paseczka tutaj, tej warstwy poniżej warstwy środkowej i ustawiamy te środkowe elementy. Pomarańczowy jest tutaj, więc ja robię tak. Podstawiam tylko tą jedną warstwą i oddaję na dół. Teraz zielony. Zielony jest tu wyżej. Ruszam tylko tą warstwą, którą mam, no, tymi symetrycznymi warstwami, które układam. To jest dobry nawyk do układania tej kostki, żeby sobie tutaj nie zburzyć góry, szczególnie, że no tutaj możemy sobie już naprawdę namieszać, jeżeli sobie coś zostawimy. Więc tak, mieliśmy podstawić zielony. Zielony cofam. Czerwony. On jest tutaj, podstawiam go i cofam. Czerwony, niebieski.
I wszystkie mam gotowe. I teraz standardowo jak w kuboidach wstawimy te narożniki. Oczywiście narożniki muszą być na górze jakby odwrócone, żeby po wejściu były prawidłowo, czyli skoro tu musimy zielono-pomarańczowe mieć na górze, szukamy pomarańczowo-zielonego. Jest tutaj 2R, U, 2R, U', 2R. I tu zostaje nam taka sytuacja, gdzie ten biały zostaje nam na górze, a ten na dole. Nie możemy do tego dopuścić, ponieważ algorytmy mogą nam to pomieszać. Co robimy? Podjeżdżamy tym białym na drugi koniec, podjeżdżamy tym żółtym, robimy kolejne U2 i cofamy ten ruch. Tutaj paseczek jest zachowany. Oczywiście on ma w tym momencie parity, ponieważ jeden raz wykonaliśmy algorytm, który to parity powoduje. Aczkolwiek musimy ten biały zrzucić, żeby tu wszystko było dobrze. I wracamy do tej warstwy, którą układamy. Niebiesko-pomarańczowy. Musimy znaleźć na górze niebiesko-pomarańczowy. On jest tutaj 2R, U, 2R, U', 2R. Wszedł. I teraz z powrotem jeszcze raz to U2, 2R, U2, 2R, OK. I to parity nam zniknęło. Tu mamy ułożone. Zostają nam jeszcze dwa narożniki. Czerwono-niebieski na górze szukamy. Nie jest niebiesko-czerwony, jest czerwono-niebieski. 2R, U, 2R, U', 2R i z powrotem zrzucamy ten biały na dół. Ok, mamy parity, przesuwamy o jedno i szukamy czerwono, nie, szukamy zielono-czerwonego. On już jest tutaj. 2R, U, 2R, U' i 2R i z powrotem ten biały musimy wstawić na dół i w ten sposób mamy już dwie warstwy zrobione. Przechodzimy na górę. Patrzę, co tu mamy. Tu mamy dwa razy do zamiany narożniki, więc to zrobimy. I tak, no możemy oczywiście wszystkimi warstwami kręcić, nie ma problemu. 2R, U, 2R, U', 2R, U', D, taką samą liczbą warstw, 2R, U', 2R i mamy 2R, U, 2R, U, tak, i ponownie zrzutka na dół.
Nie, źle to zrobiłem. O tak. Tak, niebieskie się zrobiły. Mój błąd oczywiście. I przekręcam sobie. I teraz muszę zamienić te dwa elementy i ten sam algorytm. 2R U, 2R U', 2R U', D, 2R U', 2R U i 2R. I tu mogę cofnąć. Bo ten algorytm nam tą dolną warstwę przesunie. Tu mamy zielone światło, czerwone, niebieskie, pomarańczowe. Zostaje nam pozamieniać te środki. I popatrzmy, jak to będzie najbardziej optymalnie. Te dwa i te dwa. Dwa razy, nie będzie żadnego parity. Więc zamieniamy te dwa. 2R U, 2R U, 2R U2, 2R U2, 2R U, 2R U', 2R. Są zamienione, mamy parity, więc trzymamy go z tej strony i przestawiamy sobie teraz te dwa. 2R U, 2R U, 2R U2, 2R U2, 2R U, 2R U', 2R i kolejną warstwę mamy gotową, czyli jakby mamy ten środkowy pasek, mamy teraz już jakby do ułożenia kostkę 3 na 3 na 5. Z powrotem schodzimy na dół i robimy to tak jak wcześniej. Ja sobie tutaj odjadę, podstawię i cofnę. Pomarańczowy tutaj, zielony ma być. Nie mam zielonego, jest tutaj. Więc najpierw sobie podstawię czerwony i cofam. Tu mam niebieski do podstawienia. Jest niebieski na górze? Jest. Więc podjeżdżam, podstawiam niebieski i cofam. I mam niebieski, pomarańczowy, czerwony i jeszcze zielony. Tak samo. I jest gotowe. I wstawiamy narożniki. Zasada działania jest ta sama. Czerwony, czy... Ja sobie to od razu tutaj, żeby widzieć, co robię. Pomarańczowo-zielony. Nie ten, nie ten, nie ten. Nie ma go tutaj. Dobra, niebiesko-pomarańczowy.
Nie ma. Czerwono-niebieski. Niebiesko-czerwony jest. O, jest czerwono-niebieski. 2R. U. 2R. U' i 2R. I z powrotem musimy zrzucić ten element na dół. I mamy tutaj parity i jedziemy dalej. Tu mamy zielono-czerwony mieć. Zielono-czerwony jest tutaj. 2R U, 2R U', 2R wstawiony. Z powrotem odjeżdżam na tą stronę, postawiam żółty i wymieniam. Środkowa warstwa tutaj gotowa, tu parity zniknęło, zostają mi dwa elementy i one będą na górze, bo nie są na dole nigdzie wyzamieniane, więc pomarańczowo-zielony tutaj, 2R U, 2R U', 2R. Odjeżdżam tym białym, podjeżdżam i cofam. To jest dobrze. Niebiesko-pomarańczowy to nie ten. A to będzie ten. 2R U, 2R U', 2R i sobie tutaj cofam, a nie cofam jeszcze. Pamiętajcie, mamy do zamiany te dwa. Odjeżdżam U2 i teraz dopiero mogę cofnąć i w tym momencie mogę ułożyć. Zostają nam ostatnie dwie warstwy. No i tutaj kilka istotnych szczegółów. Będziemy tak, tu widzę, że mam pomarańczowe do zamiany, żeby one były tak jak trzeba. I tu już musimy ułożyć jakby te dwie warstwy, jeżeli chodzi o narożniki, bo pamiętajcie, że w algorytmie, w którym zamieniamy te narożniki, mamy ruch D, który spowoduje nam taką sytuację, więc nie możemy tego zrobić w taki sposób. Natomiast jeśli zrobimy to w taki sposób, że będziemy robić dwie warstwy, to ruch dwoma warstwami nie spowoduje tego obrotu, ponieważ tylko pojedynczy ruch powoduje to, że ta ściana nam pomiesza te elementy. I teraz tak, musimy to zrobić w taki sposób. Pomarańczowy, pomarańczowy. Te dwa się muszą zamienić miejscami, żeby były dobrze. Te dwa są dobrze, czyli te dwa się muszą zamienić miejscami. Tylko teraz tak, żebyśmy to mieli zrobione tak jak trzeba.
Te dwa są dobrze, a na górze żadne nie są dobrze. Tutaj wykonamy, to nam wejdzie. I tu musimy wykonać tak. No dobra, wykonajmy tak, jak jest na tą chwilę. 2R U, 2R U', 2R U', D dwoma warstwami, 2R U', 2R U i 2R. Cofamy sobie ten ruch. I teraz tak, tu mamy dobrze, na dole mamy dobrze. I teraz sytuacja jest tego typu, że tak, tutaj mamy dobrze, tu są oczka, do zamiany jest tylko ta jedna jakby, te dwie krawędzie. Ale jak to zrobić, bo w przypadku, gdy wykonamy to ponownie, to na dole nam się pomiesza, na górze nam się ułoży. Więc musimy to zrobić w taki sposób, że wykonać ten algorytm dwa razy. Zamiast zamienić te dwa narożniki, to zamienimy te dwa narożniki i... O, przepraszam, problemy techniczne. I te dwa narożniki. Więc tak, na dole mam dobrze i o tym pamiętam, że tu dołu nie przestawiam. Natomiast na górze wykonać muszę ten algorytm dwa razy. I wykonać go tak, tu i tutaj. Czyli algorytm U2 i algorytm. I tak, 2R, U, 2R, U', 2R, U', D, 2R, U', 2R, U i 2R. Tu sobie cofnę. I teraz na górze tu warstwą U2 i teraz 2R, U, 2R, U', 2R, U', D, 2R, U', 2R, U i 2R. Cofam. I co nam się tutaj podziało? Czerwone dobrze, to dobrze, a tutaj dalej źle. I gdzie jest błąd? Czyli jeszcze raz 2R, U, 2R, U', 2R, U', D, 2R, U', 2R, U, 2R, U2, nie U2, tu jest, się oczka zrobiły, dobra. I teraz raz, 2R, U, 2R, U', 2R, U', D, 2R, U', 2R, U i 2R. I w tym momencie mamy niejako narożniki gotowe. Zostaje nam pozamieniać tutaj te środki. Tu będziemy musieli zrobić jeden ruch.
Drugi ruch i trzeci, więc wystąpi nam chyba parity. No więc spróbujmy 2R. I teraz jedna warstwa U, 2R, U, 2R, U2, 2R, U2, 2R, U, 2R, U prim i 2R. Jest parity, dobra. I przekręcam. Oczywiście teraz sobie z automatu zabieram na dół ten biały i zamieniam te dwa, 2R, U, 2R, U, 2R, U2, 2R, U2, 2R, U, 2R, U prim i 2R. Ok, teraz jeszcze raz ten biały na dół zrzucam i patrzę, co tu dalej zostało. Zostały nam jeszcze te dwa elementy do zamiany. 2R. A, dobrze, wszystko 2R. U, 2R, U, 2R, U2, 2R, U2, 2R, U, 2R, U prim i 2R. Mamy tu do czynienia z pewnego rodzaju parity, które spróbujemy rozwiązać. A tu nam na górze jeszcze się dwa zamieniły w tym momencie. No dobra. Teraz tak. Mamy to parity, trzymamy parity przed sobą i wykonujemy algorytm. U2 dwoma warstwami, R2, F2, U2 dwoma warstwami, U2 jedną warstwą, F2, R2 i U2. I teraz zamieniamy i oczywiście musimy zrzucić ten biały i cofnąć to ustawienie i kostka jest gotowa. Kostka nie jest trudna, trzeba tylko wypracować sobie na niej pewną strategię i kostka ułożona. Tym razem to wszystko. Cześć.